Tu mamy szynkę w całości z nogą, z golonką, jeszcze z ogonem. I tu jeszcze możemy wykonać wcześniej cięcie biodrówki. Wykonujemy albo tak, albo prawidłowo to tak, między pierwszym, drugim, między drugim a trzecim kręgiem. Czyli to cięcie to powinno być tak wyglądać według tych naszych dawnych norm. Natomiast my musimy wyluzować kości. Odcinamy kawałeczek polędwiczki, który pozostał. Aby dokładnie odciąć kręgi krzyżowe od kości biodrowej, musimy, tu jest taki staw, o, ja go dokładnie odsłonię. I tak naprawdę, jeśli weźmiemy nożem po tej kości miednicy, to tu zatrzymamy się na tym stawie. O, to jest taka chrząstka w tym miejscu. Wkładamy nożyk sobie do tego stawu. Mocniej troszeczkę i do samego końca. O, już mamy odciętą kość. Tutaj jeden krąg lędźwiowy, tu jeszcze jest, tu są kręgi krzyżowe. No i oczywiście odcinamy ogonek. Natomiast jeśli ktoś chciałby wcześniej odciąć ogon od samej szynki, to należy to wykonać tutaj między właśnie, gdy kości się kończą krzyżowe, kręgi krzyżowe. Po prostu nawet bardzo ładnie to odchodzi w tym miejscu. Teraz musimy przystąpić do usunięcia kości miednicy, tej kości. Zaczynamy sobie z tej strony. Odsłaniamy, o tu właśnie te ścięgna musimy odciąć. Odsłaniamy sobie to bardzo dokładnie. Cały czas musimy pamiętać o tym, aby nóż przylegał do kości. Teraz musimy tutaj pod kością biodrową troszeczkę sobie odciąć. Pomału, delikatnie. I oczywiście jeszcze musimy odsłonić sobie tutaj. Tu się będzie mieściła staw, będzie się mieścił staw. Powiązanie kości miednicy z kością udową. Przytrzymujemy sobie dalej, żeby siebie nie skaleczyć. Odciągamy w miarę możliwości te mięśnie. O, tutaj już nam się pokazał, tu mamy ten staw. Ja go jeszcze to odsłonię. Otóż jest główka kości udowej. O, to takie to okrągłe. Teraz bierzemy rękę w ten sposób i wkładamy nóż. I tu znajduje się, o tu, takie wiązadełko. Musimy to wiązadełko przeciąć. I już teraz łatwiej będzie nam operować. I znowu mocno nóż przy kości.
Jeszcze nam pozostała tu część z tej strony od kości kulszowej. Mamy jej odciętą, ale to już zaraz będzie. I podnosimy, możemy sobie podnieść i tutaj oczywiście po troszeczkę pomału wykonać. O, nam się nawet wyłamała ta chrząstka, pozostała ta kulszowa, ale to nic, ona tu już nam zaraz wyjdzie w całości. Oczywiście cały czas musimy manewrować tym nożem, żeby móc odcinać mięśnie od kości. To jest kość miednicy, która się składa z kości biodrowej, kości łonowej, to jest ta tu. Natomiast ta druga kość to jest kość kulszowa. Aby wykonać, może pokażemy, w jaki sposób wykonuje się usunięcie kości tej udowej, tak aby nie były przecięte, ani nie przecięta skóra, ani nie przecięte tutaj mięśnie. Natomiast to jako służy do wykonania szynki tak zwanej z nogą. Musimy najpierw tutaj wokół kości udowej pomanewrować nożem. Cały czas trzymając nóż tak wokół. O, musimy po prostu podsłaniać, podcinać wszystkie ścięgna powięzie, które tutaj są przyczepione. Jeszcze nam pozostał, musimy odciąć tą kość udową w stawie, tu od golonki. Musimy znaleźć ten staw. Musimy niestety troszeczkę tym nożem odciąć, zrobić nacięcie nożem wewnątrz. To nie będzie niestety nic widać, ale to tak musi pozostać, żeby to było nienaruszone. Oczywiście to jest dosyć troszeczkę taki manewr dosyć trudny. Trzeba troszeczkę znać się, jak przebiegają kości, jak są ułożone stawy. Oczywiście męczymy się dalej, tak aby cały czas tą kość wyciągnąć. I teraz jeszcze tutaj musimy ten nóż włożyć, tak żeby on tam aż tam do tego stawu, o, tutaj go widać, ja tu ruszam.
Tą kością troszeczkę mamy tego zajęcia, ale to może to wkrótce, o, już coś nastąpi. O, tu już mamy wyciągnięte. To jest jeszcze kość. To jest kość udowa, ale nam pozostała jeszcze tak zwana rzepka kolanowa, która się anatomicznie to ona tutaj się znajduje. Musimy jeszcze tą rzepkę wyjąć. Ona jest po tej stronie, tu, tutaj. Musimy się po prostu do tej rzepki tutaj w jakiś sposób dostać. Będzie to troszeczkę w tej chwili kłopotliwe, ale postaramy się to wyciągnąć. O, już mamy troszeczkę, już żeśmy się uporali z nią. Proszę bardzo. Ona tu jest widoczna. Ona nam ucieka, ale to jest właśnie ta. Tu już mamy wyciętą tą kość. Aby przygotować tą szynkę jako szynka z nogą do wędzenia, to musimy troszeczkę poobrabiać to wszystko, czyli pousuwać takie strzępy. Tutaj też jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne nam. Czyli po prostu ją musimy tak ładnie, żeby to ładnie wyglądało. Jeszcze tu są takie ścięgna, właśnie te ścięgna też usuwamy. Tak. I możemy albo w takiej postaci, tak jak w tej chwili, albo też możemy to zrobić, odcinamy po prostu tą część tutaj. Już mamy taką mniejszą. Teraz natomiast pozostała nam tutaj luka. Jeszcze dodatkowo tu musimy powycinać te, o właśnie, ścięgna, stąd pozabierać. Z tym jest troszeczkę pracy. I pozostała nam luka. Tą lukę wypełniamy jakimś dodatkowym mięśniem z szynki, po prostu uzupełniając tą, tak żeby później ewentualnie żeby ona stanowiła taką jedną większą całość. Ponieważ my tutaj nie będziemy robili szynki z nogą, po prostu odcinamy znowu nóżkę. Tutaj mamy ten staw, o, nam się pokazuje. O, już nam się wyłamał. Oczywiście nam tylko pozostało odciąć golonkę, to już mamy wcześniej odciętą.
Pozostał nam taki, jak gdyby można to nazwać, udziec, chociaż to jest to szynka, która jest pozbawiona kości, nie ma golonki. Natomiast my przygotujemy z tego szynkę taką, element, który będzie można z niego wykonać szynkę wiejską, babuni, jak kto woli, tak może to nazwać. Musimy odciąć to. Teraz musimy podcinać. Odcinamy, żeby nie naruszyć to. Musimy to odciąć po tak zwanych omięsnych. Tak, tutaj. O, tak. I już mamy tutaj podcinane. Usuwamy tą część, tą taką okrągłą, która to była ta rzepka kolanowa przy niej, tej części. I pozostał nam jeszcze element szynki, który musimy tutaj przygotować, poobrabiać, pousuwać zbędne rzeczy. To są mięśnie, takie przedłużenie mięśni golonkowych. I tutaj stąd usuwamy te grubsze ścięgna. Jeszcze tu mamy, wewnątrz mamy tutaj, znajduje się tłuszcz taki śródtkankowy, międzymięśniowy, który też usuwamy. I jeszcze usuwamy te ścięgna tutaj. Na razie to zrobimy tylko tak. Oczywiście tutaj też są ścięgna, to musimy wszystko usunąć. Jeszcze takie strzępy mięśni z wykrawania wcześniejszego kości udowej. To też usuwamy. No i to zaczynam I teraz można zostawić tak, jak jest w tej chwili, czyli będzie ze skórą, albo też można usunąć część skóry. Powiedzmy, że połówkę usuniemy. Oczywiście usuwamy, przy okazji usuwamy ten mięsień, który tu się znajduje. Może najpierw usuniemy samą tłuszcz ze skórą. Tak. Jeszcze do tego usuwamy ten mięsień, ten taki płaski, który się nazywa mięśniem smukłym. Przy okazji te jakieś tam tkanki jeszcze tłuszczowe. No i ewentualnie może tak pozostać, albo jeszcze, jak ktoś woli, można do końca usunąć tą samą skórę z tłuszczu, ponieważ jest bardzo mało tłuszczu na szynce, do tego na tej naszej też szynce nie będzie też za wiele.
Tak prowadzimy nóż, żeby bardziej on dotykał skóry niż tutaj tego mięsa tłuszczu, bo zależy nam na tej okrywie tłuszczowej jednak. I faktycznie możemy teraz, czy ona by była, będzie. I ta szyneczka już może, ten element może służyć do wykonania już szynki tej takiej wiejskiej, babuni, jak kto woli. Jeśli już mamy upeklowaną szynkę, to musimy ją w jakiś sposób obwiązać, osznurować, aby móc zawiesić w całości w wędzarni. Dlatego też najpierw wykonamy sobie taką pętelkę, supełek. O, takie tu musi pozostać takie oczko. Tak. Jest mi troszeczkę niewygodnie przez te rękawiczki. O, już tu jest. Przekładamy przez to oczko sznurek. Tak. I mamy, o, w ten sposób. Bierzemy to tak. Podkładamy tą część sznureczka jednego pod spód. Powiedzmy, że to jest na połowie już. Przykładamy drugą stronę. I teraz naciągamy, tak aby ta pętelka, o właśnie jeszcze tą stronę musimy cofnąć, aby ta pętelka znalazła się tutaj, na tej krawędzi jak najmocniej. No chyba wystarczy. I tak, jeszcze możemy sobie przeciągnąć jeszcze raz. O, i teraz zaczynamy sznurowanie. Musimy poprowadzić takie, w ten sposób to zrobić. O. I teraz ściągamy mocno. I jeszcze te odległości między tymi sznurkami mogą być dowolne, jak to woli, mogą być co pół centymetra, co centymetr, co półtora, co dwa. Musimy przytrzymać, naciągnąć sznurek za każdym razem. Jeszcze tu raz. Teraz odcinamy końcóweczkę taką dłuższą sznurka. Nie zaraz przy tym, tylko dłużej. Tak. I przekładamy ten sznureczek pod tutaj wcześniejsze to zawiązanie.
O, już też mamy. Już tutaj mamy i wykonujemy zawiązanie. Przekładamy znowu sznurek przez to oczko, które nam pozostało i oczywiście mocno ściągamy tak, aby to nie uciekło. Można takie czynności wykonać jeszcze tu, albo od środka przykładowo zacząć, albo jeszcze wykonać za to ostatnie tu wiązanie. Tu. Przekładamy jeszcze raz, żeby nie uciekł. O, już go mamy. I znowu wiążemy i odwracamy. No tu troszeczkę z drugiej strony nam pouciekało, ale jeszcze wykonujemy to samo. Końcówkę tego przywiązujemy tu. Praktycznie już możemy zawieszać w wędzarni, lecz jeszcze dla bezpieczeństwa możemy wykonać w ten sposób. Jeszcze raz robimy taki, sobie bierzemy dużo tego sznurka, robimy węzełek, robimy go nie tak raz, jak wiążemy buty, sznurowadło butów, tylko jeszcze raz przeplatamy to. Gdzież on jest? O. I tu mocno związujemy, tak żeby wykonujemy to jeszcze tutaj raz. Tak. Teraz ten jedną część zostawiamy, odkręcamy sobie drugą stronę i wykonujemy taki, bierzemy na wierzch ręki sznureczek, obracamy rękę, o tak, o. Czyli po prostu musimy takie jak gdyby pętelkę to zrobić. Musimy, o. I przekładamy szyneczkę, tą pętelkę przez środek. Albo tu na początku, oczywiście ściągamy to mocno i wykonujemy jeszcze raz ten sam ruch. Już teraz, ponieważ w środku mamy związane, to możemy to zrobić już bliżej tej końca. I mocno ściągamy. Oczywiście odcinamy końcówkę sznurka i teraz wiążemy ten sznureczek. Też tak samo jak poprzednio za pierwszym razem na 3 i mocno ściągamy. I jeszcze raz zawiązujemy.
Teraz już tak normalnie jak sznurowadełka przy butach. Już mamy. I teraz, aby zrobić pętelkę, to bierzemy w ten sposób te dwa paluszki, tak samo jak z ręką, obkręcamy i wkładamy to w ten sposób. Tu między pozostałość te dwa sznurki wkładamy tu i ciągniemy. Taki robimy węzeł. Ja jeszcze teraz pokażę. Tak, obracamy te, wkładamy tu, trzymamy i w tym momencie musimy przełożyć tę końcóweczkę, tak żeby utworzyła nam się o taka pętelka i ściągamy to. I teraz już to jest trwały taki węzeł.